W tym filmie przedstawię Ci, jak po dwóch latach treningu wyglądałem w taki sposób i jak przeszedłem do tego w trzy miesiące. Więc jeśli chcesz zaliczyć podobną transformację do mnie, to obejrzyj ten film do końca. jeden. Odpowiednie podejście. Patrz na budowanie formy jak na coś, co będziesz budował przez następne dwa lata, a potem będziesz musiał to tylko utrzymać. Dwa lata z całego życia na zbudowanie zajebistej formy to przecież totalny styl. Widzisz, ja dwa lata temu miałem takie podejście, że chcę formę tu i teraz. I zacząłem robić losowe ćwiczenia, jakieś dziesięć tysięcy ćwiczeń na brzuch i łapy i nic poza tym. Więc nie chcesz być jak jakiś napaleniec, co chce robić formę na lato, tylko chcesz zrobić formę na lata. dwa. Plan treningowy. Nie rób losowych ćwiczeń, które zobaczyłeś na TikToku, bo trenowanie bez planu to jest totalna głupota. Ja trenowałem naprawdę długo bez planu, bo aż dwa lata i przez te dwa lata miałem praktycznie zerowy progres. Więc zaufaj mi i zainwestuj w dobry plan treningowy i spersonalizowaną pomoc. A propos, jeśli chcesz uzyskać moją spersonalizowaną pomoc w budowaniu twojej wymarzonej sylwetki, to umów się już teraz na darmową konsultację w opisie. Ale pamiętaj, stary, że jedna decyzja może zmienić całe twoje życie. Więc jeśli chcesz się wyróżnić na tle szarych mas, palących jakieś truskawkowe epety i hodujących sobie raka płuc, to zainwestuj w siebie już teraz. Ale pamiętaj, że to tylko ty masz wybór. Trzecim błędem, jaki popełniałem, była słaba regeneracja. Nawet teraz śpię po jakieś sześć godzin dziennie i czuję, że mój progres jest mocno ograniczony, ale niestety teraz to kwestia priorytetów. Za niedługo wracam do spania po osiem godzin dziennie i progres znowu wystrzeli w kosmos. Bo kiedyś traktowałem sen niepoważnie. Kładłem się o losowych godzinach, wstawałem również o różnych. Generalnie zjebałem sobie sen. Ale jak zacząłem o niego dbać, człowieku, progres razy pięć od razu. Więc daj swoim mięśniom odpocząć i rosnąć podczas snu. I śpij minimum siedem godzin dziennie. cztery. Testosteron. Widzisz, kiedy wyglądałem w taki sposób, na pewno miałem giga niskiego teścia. Nie robiłem żadnych badań ani nic tego typu, ale jestem w stu procentach przekonany, ze względu na siedzący tryb życia, słabą dietę, czy wspomniany wcześniej brak dobrej regeneracji. Więc na temat, co zabija twojego teścia, powstaje już film, ale tak na szybko, co możesz zrobić, żeby go zoptymalizować. Jedz minimum pięć jajek dziennie, bo one zawierają bardzo wysokiej jakości cholesterol, który jest prekursorem testosteronu. Drugą rzeczą, którą możesz zrobić, jest częste spacerowanie. Zobacz, stary, nasi przodkowie ciągle chodzili, czy to biegali, czy chodzili, ale kiedy prowadziliśmy koczowniczy tryb życia, to byliśmy w ciągłym ruchu. I wtedy testosteron był najwyższy, więc trzeba wziąć przykład z dziadków i zacząć chodzić. pięć. Dieta. W świecie fitnessu często słyszy się o kaloriach. Różni trenerzy mówią inaczej. Ale ja stosowałem się do zasady, że nieważne skąd pozyskujesz kalorie, ważne, żeby się zgadzały.
I w dokładnie ten sposób zjebałem sobie cerę i z pewnością obniżyłem teścia. Więc tak szczerze, stary, nie ma czegoś takiego jak jedz co chcesz, ważne, żeby kalorie się zgadzały. Powinieneś jeść w stu procentach czystą, zdrową dietą. Najlepiej by było, jakbyś się ograniczył tylko do produktów organicznych, takich jak mięso czerwone, jaja, masło, sól, woda i owoce. To byłoby idealnie, ale jeśli już musisz, no to jakiś ryż czy makaron raz na jakiś czas spoko. Ale to nie może być podstawa twojej diety. Powinieneś się opierać na tłuszczach odzwierzęcych, bo one dadzą ci energię lepszą od węglowodanów, bo długotrwałą. Taka dieta zapewni ci wszystkie potrzebne mikro i makroskładniki, ale również lubi się z twoim teściem, więc zdecydowanie warto tak jeść. A jeśli chciałbyś wyprzedzić dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które cię otaczają, to odbierz mojego półdarmowego e-booka w opisie. Do następnego. Yo!